1 zł 1957 w stanie idealnym ta moneta 4450 zł. Spójrzcie na tę licytację, 3350. Bardzo mało zachowało się monet w stanach idealnych, w pięknych stanach menniczych z połyskiem. Natomiast taka moneta, jaką często wy mi wysyłacie, słuchajcie, zniszczona obiegiem, zmęczona, taka jak tutaj na zdjęciu, jest warta niestety tylko 1 zł, maksymalnie 1 zł. To jest moneta o bardzo dużym nakładzie, 1 zł 1957, o tym pamiętajcie. Większość moich widzów o tym wie, co się interesuje, natomiast jej zaletą jest to, że zachowało się bardzo mało w stanach właśnie menniczych z połyskiem i to powoduje, że ceny sięgają, no tak jak widzieliście, 4450 zł. To jest bardzo duża kwota, praktycznie miesięczna wypłata przeciętnego Polaka. Cześć, witajcie na 50. już wycenie monet banknotów. Wy wysyłacie zdjęcia przez Instagram, e-mail. Ja wyceniam to na filmach na podstawie zakończonych aukcji oraz wieloletniego doświadczenia w aukcjach. Oczywiście czasami mogę się mylić, dlatego komentarze z konstruktywnymi odpowiedziami zaczynacie od numeru pozycji, tutaj wzór oraz opisem przedmiotu, tak jak Wy sądzicie, że na przykład wyceniłem za mało, za wysoko, źle opisałem przedmiot. Bardzo cenne są takie komentarze. Zapraszam na film, zaczynamy. 683, 5 zł 1958, wąska ósemka, stan dość ładny, widać wszystkie zdjęcia, wszystkie szczegóły tej monety widać. Zdjęcie trochę nieostre, słuchajcie, jak będziecie robić zdjęcia, to tylko w świetle dziennym i jednolite tło. Natomiast tutaj ta moneta w wysokiej nocie w gradingu z certyfikatem kosztuje 6100 zł na ostatniej licytacji. Natomiast w tym stanie 100 zł, ale tak jak mówię, nieostre zdjęcie zrobione i ciężko tu wycenić i opowiedzieć. Dlatego jest bardzo ważne. Poza tym monety potrafią posiadać różne szczegóły, ducha, trawkę i inne i tutaj nie widać za bardzo, więc tu wyceniam około 100 zł, bo stan bardzo dobry tej monety. 684, 20 groszy 2008, destrukt, niecentryczne bicie, przesunięcie, bardzo podobną znalazłem za 34 zł, sprzedała się ostatnio. Ja bym tu właśnie wycenił tą monetę pomiędzy 30 a 50 zł. Ostatnimi czasy nawet się dość takich pokazało trochę monet, więc tutaj też trzeba być ostrożnym, obejrzeć tą monetę. Jeżeli zdjęcia są nieostre na licytacjach, to nie brać udziału w takich licytacjach, bo jak wiecie, prasy hydrauliczne też potrafią czynić cuda, natomiast tutaj wydaje mi się to oryginałem.
685, 10 groszy 2015. Nadlany materiał, ukruszony stempel, no bo skąd takie coś pochodzi? Cena około 10-20 zł dla oczywiście amatorów tego rodzaju destruktów. 686, 2 zł, 94 rok, skrętka podobna sprzedała się ostatnio za 72 zł, moja cena 50-100 zł, natomiast wszystko zależy od stanu monety i rodzaju destrukcji skrętki. Pełne 180% jest najdroższe, 180% skrętki. Słuchajcie, to jest wtedy pełna odwrotka. 687, 5 groszy 93. Przepiękny, chyba najlepszy okaz naszej epoki trzeciej RP. 93 rok. Najrzadsza moneta tego nominału 5 groszy, 180 stopni. No pięknie, bardzo dobra. Stan, lepsze zdjęcie by się zdało, jeżeli stan menniczy, a to na to wygląda, że to jest bardzo ładna moneta, to cena może być bardzo wysoka, nawet powiedziałbym 500 zł, chociaż nie było jeszcze takiej licytacji za taką kwotę, ale też również nie było w stanu menniczy pełnej odwrotki 5 groszy 93 w licytacjach. Cena za tą monetę to uważam, że to kwestia czasu. Być może już końcem tego roku zobaczymy, że padnie rekord ponad 500 zł za 5 groszy 93 roku, ale to musi być albo moneta z certyfikatem wysokiej jakości NGC 6,7 nota 6,8, wtedy będzie na pewno ponad 500, albo właśnie menniczy odwrotka i tutaj naprawdę piękny, piękne. Potrzebuję lepsze zdjęcia tej monety do posiadacza tej monety. Chętnie lepsze zdjęcia wykonane, ostrzejsze i będę w pełni zadowolony. 688, 2 grosze 2007, prawie 180 stopni. Przynajmniej to tak wygląda, 180 stopni. Tutaj licytacja około 30-50 zł. Rocznik już nie jest taki rzadki, dlatego cena dość niska, ale moneta piękna. 689, 100 tysięcy złotych Solidarności, typ A, literka L widoczna na zdjęciach, piękny stan. Jeżeli mennicza, to cena może być pomiędzy 250 a 300 zł, bo 270 się sprzedało, ale tylko jeśli stan idealny, bo pozostałe, no to cena jednej uncji i tej monety 170-180 zł na chwilę obecną. 690, 2 zł 1994, nadlewka, ukruszony stempel, podobna sprzedała się za 6 zł i tu ciężko będzie o lepszą cenę, maksymalnie do 20 zł, bardzo ładnie wykonane zdjęcie i tu musi się znaleźć na to amator. 691, 5 zł, rybak 7,4, skrętka mennicza.
Skretka mennicza to nie wiadomo, bo tutaj słabo też widać. I tutaj mega niespodzianka, bo aż 751 zł na licytacji, ale cena za menniczą sztukę 10 października. Czy moneta ze zdjęcia nadesłanego spełnia te parametry? Chyba nie. Tutaj cenę bym wycenił na 200-300 zł. Opis aukcji, przepraszam, 100-200 zł. Opis aukcji to jest 751. To było nieskażona obiegiem, więc musiał być stan ideał. 692, 2 zł 2002, destrukt, rozlany rdzeń. Znany temat na moim kanale. Cena 128 zł na licytacji i to bym właśnie do 150 wycenił. Oczywiście zawsze rodzaj rozlania i stan monety decyduje o końcowej cenie. 693. Banknot serii AA, dość często nadsyłany, 200 złotowy. Słuchajcie, tu jest duży problem, ponieważ AA, słuchajcie, numer 0, 0 z przodu, niskie numery UNC, gdzie było kilka zer z przodu, sprzedał się za 503 zł. UNC, czyli ideał i było kilka zer z przodu. A taki zwykły stan poszedł za, jak tutaj na zdjęciu, za 213 zł. Czyli cena nominału. Odliczając opłaty, podatki, to być może nawet mniej niż nominał się to sprzedało, a na pewno mniej, jeżeli ktoś prowadzi firmę, opłaca wszystko i Allegro opłaty, więc no tutaj świeczki warta gra. To jest problem, wysokie nominały, no bo kto kupi i będzie trzymał, jeżeli, wiecie, jakie to są też często inwestycje, kupuję, trzymam i sprzedaję drożej, a tutaj ta inflacja powoduje, że kupujemy za 200 zł, na przykład 200 zł, powiedzmy tak, no i okazuje się, że po roku mamy mniej niż 200 zł, a dalej nie ma chętnych na zakup. Tylko te właśnie pierwsze numery w stanach idealnych będą miały szansę się sprzedać drożej. I tu banknot 200 złotowy i 500 zł, o jest bardzo ciężko i duży problem. To musi być z przodu kilka zer, na dzień dzisiejszy mówię. Kilka zer z przodu i stan idealny. Wtedy te banknoty widzicie 200 zł, 500, a taki jak tutaj, no to wyceniam niestety tylko 200 zł, niby fajnie pierwsza seria, ale dość często jeszcze łatwo wyłapać z obiegu. Słuchajcie, na Wasze zdjęcia czekam na Instagramie i e-mailu. Kontakt tu macie i w opisie. Nie niecierpliwicie się, średnio odpisuję do tygodnia, czasami dłużej. Jeśli macie coś do wyceny, to proponuję najpierw oglądnąć kilka wcześniejszych filmów, monet i pamiątek PRL-u. Będą w opisie i tu już się Wam wyświetlą. A zapamiętajcie je również, znajdziecie je również, słuchajcie, w opisie, tak jak powiedziałem. No i jeżeli czegoś nie ma, to wysyłać zdjęcia. Ja będę starał się kolejne filmy robić. Trzymajcie się i do następnego. Hej!